Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o tym, co naprawdę ważne, o ludzkiej psychice i relacjach. Dziś zabieram Was w podróż w głąb niewygodnej prawdy. Opowiem o czymś, co rzadko wychodzi na światło dzienne. O karmicznym rozrachunku narcyza. Wyobraźcie sobie taką scenę. Jest ten jeden cichy, ale druzgocący moment. Chwila tak bezlitosna, że niemal wypala duszę. To moment, w którym narcyz nie ma już dokąd uciec przed nagą prawdą o sobie. Uświadamia sobie, że to on sam zniszczył coś absolutnie wyjątkowego. Jedyną prawdziwą i głęboką więź, jaka kiedykolwiek pojawiła się w jego życiu. Coś bezcennego i niezastąpionego. I choć nigdy, przenigdy nie wypowie tego głośno, ta bolesna świadomość tkwi głęboko w nim. Ukryta pod misternymi warstwami pozornego uroku, mistrzowskiego odwracania winy i całkowicie zniekształconej rzeczywistości. Za tą idealną maską, pod całą tą perfekcyjnie odgrywaną fasadą, ta gorzka prawda narasta. Ona go dręczy niczym trucizna powoli zatruwająca jego wnętrze. To nie jest jednorazowe ukłucie. To stałe, podskórne drganie, które przypomina mu o stracie. Stracie, której sam był autorem. Wielu z was, którzy zdołali wyrwać się ze szponów narcyza, zadaje sobie później to samo, dręczące pytanie. Dlaczego to wciąż boli, skoro wszystko już dawno się skończyło? Odpowiedź leży w naturze tego okrutnego nadużycia. Rzadko kiedy jest ono bezpośrednie, jawne, łatwe do zidentyfikowania. Wręcz przeciwnie, działa podstępnie, niczym powolna erozja. Zaczyna się od gaslightingu, czyli manipulowania waszym postrzeganiem rzeczywistości, byście zwątpili w swój zdrowy rozsądek. Następnie przychodzi dewaluacja, ciągła krytyka i metodyczne podkopywanie poczucia własnej wartości. To, co początkowo wydawało się bliskością, w rzeczywistości było psychologiczną wojną. Wojną prowadzoną w białych rękawiczkach, ukrytą pod płaszczem intymności. Wielu z was opuszcza takie relacje z myślą, może to moja wina. Może powinnam kochać mocniej, mówić ciszej, być mniej sobą. Ale ten materiał nie ma na celu wzbudzenia współczucia dla destrukcyjnych zachowań. Wręcz przeciwnie. Chcemy odsłonić kurtynę, zajrzeć w głąb wewnętrznej konstrukcji narcyza, zrozumieć, co naprawdę działo się za kulisami. Bo osoba, którą kiedyś nazywał tą jedyną, była dla niego czymś więcej niż tylko partnerem. Była źródłem, była lustrem, była eliksirem życia dla jego kruchego ego. To właśnie ty dawałaś mu poczucie wielkości, niezwykłej ważności i bezwarunkowego podziwu. Byłaś stała, troskliwa, lojalna, często w sposób, który rozdzierał serce. Ale nawet najjaśniejsze światło nie jest w stanie przetrwać długo w środowisku przesiąkniętym jadem. Pamiętajcie o tym, to klucz do zrozumienia. Tuż przed ostatecznym rozstaniem, kiedy związek zaczyna chwiać się w posadach, nadchodzi sztorm. Początkowo jest ledwie zauważalny, niczym delikatny wiatr, ale szybko nabiera na sile. Narcyz staje się lodowato zimny, okrutny, przesadnie krytyczny. Zachowuje się tak, jakby chciał sam sprowokować koniec, ale, co kluczowe, na własnych warunkach. Dlaczego? Bo jeśli uda mu się złamać cię wewnętrznie jako pierwszego, może napisać historię na nowo.
W jego narracji to on staje się ofiarą. To wyrafinowany akt autoprezentacji, mistrzowsko ukryty pod maską obojętności. Ale nie daj się zwieść. Właśnie w tej fazie narcyz odczuwa największy strach. Czuje, jak kontrola wymyka mu się z rąk, a to dla niego najgorszy koszmar. W jego wnętrzu panuje chaos, a w jego głowie nieustannie powtarza się jedno desperackie mantra. Nie trać kontroli, nie daj się zdemaskować, po prostu nic nie czuj. I tak eskaluje. Wprowadzanie zamętu staje się taktyką. Kontrolowana dawka chaosu ma sprawić, że ty się zagubisz. Że zaczniesz czuć się odpowiedzialny za coś, co nigdy nie było twoją odpowiedzialnością. Biegasz w kółko, próbując ratować to, czego już dawno nie da się uratować. W międzyczasie narcyz pozostaje chłodny, wyrachowany, zdystansowany. Nie dlatego, że nic nie czuje, ale dlatego, że samo odczuwanie przeraża go do głębi. To dla niego największe zagrożenie. Pamiętasz te słowa? Nigdy mnie nie wspierałeś, Aś. Zawsze chodziło tylko o ciebie. Ten zarzut, wypowiedziany z taką pewnością, brzmi jak fakt. Ale to nic innego jak projekcja, sprytnie zniekształcona. Przerzucenie na ciebie własnych braków i egoizmu. Kiedy koniec jest blisko, a on jest nieunikniony, nigdy nie następuje po cichu. Narcyz nie znika po prostu z twojego życia. On pozostaje w twojej głowie niczym cień. Poprzez niespodziewane wiadomości, dwuznaczne posty w mediach społecznościowych czy kryptograficzne sygnały. To nie jest miłość. To jest kontrola. W jego myśleniu liczy się tylko gra na czas. Jeśli nie mogę utrzymać tej więzi przy życiu, to przynajmniej utrzymam otwartą ranę. Bo właśnie tutaj ujawnia się najciemniejsza prawda. Narcyz nigdy nie wchodził w związek, aby coś budować. Jego celem było powolne wydrążanie. Dla niektórych narcyzów związek nie kończy się na wycofaniu. Oni pragną ruin, emocjonalnego zniszczenia. I w samym środku tych ruin oferują się jako pocieszyciele. Ręce, które cię złamały, nagle podają bandaż. To nie jest bliskość, to jest więzienie. Pułapka, z której ciężko się wydostać. Wszystko zaczyna się od słynnego love bombingu, emocjonalnej eksplozji, która sprawia, że wierzysz, iż wreszcie znalazłaś swoje miejsce na świecie. Czujesz się kochany, a podziwiany, a absolutnie wyjątkowy, Ale to nic innego jak przynęta. Cel jest prosty. Zakotwiczyć cię emocjonalnie tak głęboko, byś później, gdy zaczną cię dewaluować i emocjonalnie się wycofywać, wątpił a w siebie, a nie w nich. To jest ich perfidny plan. A kiedy wracają, a wracają niemal zawsze niczym bumerang, chcą, abyś wierzył że są brakującym elementem układanki, twoim ratunkiem, centrum twojego świata. Ale prawda jest inna. Oni wymagają uwielbienia, nie partnerstwa. Nie pragną miłości, oni łakną podziwu. Każdy gest, każde milczenie, każde słowo to elementy precyzyjnie zaplanowanego tańca. I choć nigdy nie wypowiedzą tego głośno, głęboko w sobie doskonale wiedzą. Zniszczyli to, co najcenniejsze, co kiedykolwiek spotkali. Nie dlatego, że to było dla nich niewystarczające, ale dlatego, że nigdy nie nauczyli się przyjmować czegoś prawdziwego, bez niszczenia tego. To ich karmiczne przekleństwo, niemożność utrzymania autentyczności. Jeśli kiedykolwiek byłaś uwięziona w tej sieci, bądź pewna jednego. Jasność, która teraz w tobie rośnie, to nic innego jak twoja wolność, która rodzi się na nowo.
To jest twój triumf. Drodzy widzowie, zanim ruszymy dalej, pragniemy poinformować, że naszym celem jest osiągnięcie 1000 subskrypcji. Nie zwracamy się z prośbą o datki. Jedyne, o co prosimy, to jedno kliknięcie, które może zdziałać dla nas naprawdę wiele. Dla was to chwila, a dla nas ogromny impuls do działania. Dołączcie do naszej społeczności. Dziękujemy i życzymy miłego oglądania. Czego narcyz nigdy nie przyzna, to wstrząsy wtórne, które sam odczuwa. Ciche, a jednak nieznośne drżenie po zakończeniu relacji. To faza po dewaluacji, o której rzadko się mówi, ale którą narcyz zna aż za dobrze. To powolne kruszenie się, zanim nastąpi ostateczne odrzucenie. Niezależnie od tego, czy to on cię opuszcza, odwracając się chłodno i z wyższością, czy to ty w ostatnim akcie samoobrony zamykasz drzwi. On to czuje. Ale jak? To jest ten szokujący moment uświadomienia. Zniszczyłem coś prawdziwego. Kłamstwa, manipulacje, emocjonalna zdrada, one nie znikają jak zły sen. Nie, ta prawda zakotwicza się głęboko w jego wnętrzu, niczym drzazga, której nie można usunąć. Jednak prawdziwej skruchy on nie zna. Odpowiedzialność nie należy do jego repertuaru. Zamiast tego przestawia się. Gra zaczyna się od nowa. Teraz chodzi o to, by odzyskać to, co sam zrujnował, czyli ciebie. Nie z miłości, nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że uświadamia sobie, iż stracił kogoś, kto jest niezastąpiony. Ty byłaś eś stały, a szczery, a lustrem, które kiedyś odbijało mu coś promiennego. I ta świadomość nie wywołuje skruchy. Ona budzi strategię. Tak rozpoczyna się cicha wojna, niewidzialna walka o władzę po rozstaniu. Wiadomości w środku nocy, zagadkowe aluzje typu „musiałem o tobie pomyśleć”. Wydają się spontaniczne, ale są skalkulowane w najdrobniejszych szczegółach. Narcyz zauważa, że grunt pod nim staje się kruchy. Czuje, że jesteś na progu definitywnego usunięcia go ze swojego życia, a to jest dla niego nie do zniesienia. Dla ego, które żyje z zewnętrznego potwierdzenia, utrata osoby, która naprawdę go widziała, jest zagrożeniem egzystencjalnym. Widać to w jego spojrzeniu. Utrata go dręczy, ale ukrywa to za udawaną obojętnością. Jeśli to ty odeszłaś, Eś, ta strata staje się dla niego katastrofą. Nie dlatego, że kiedykolwiek szczerze cię kochał, ale dlatego, że ośmieliłaś, Eś, się opuścić jego kosmos bez jego pozwolenia. W swojej desperacji przepisuje historię. Nagle to on jest ofiarą. Ty jesteś tą zimną, niewdzięczną. Wszystkie bolesne słowa, które wypowiedział, znikają z jego narracji. Każda zdrada zostaje przeinterpretowana lub wyparta. Zamiast tego słyszysz zdania typu „gdybyś tylko nie” albo „przepraszam, ale…” Ale słuchaj uważnie, to nie są przeprosiny. To broń przesiąknięta winą, przeniknięta kontrolą, bo przeprosiny bez prawdziwej zmiany to nic innego jak manipulacja w masce. Głęboko w swoim wnętrzu narcyzi doskonale wiedzą, że to oni spowodowali rozłam. Tej wiedzy nie da się wyprzeć. Ona pracuje w nich jak otwarta rana, którą desperacko próbują zakryć nowymi znajomościami.
Ale te nowe znajomości to nie są prawdziwe więzi. To jest znieczulenie, niekończąca się seria przelotnych spotkań, ludzi, którzy nie są kochani, ale mają być wykorzystani. Rzucają się w nowe relacje, publikują wymuszone momenty szczęścia, szukają fizycznej bliskości bez duszy, tylko po to, by zbliżyć się do uczucia, które kiedyś odczuwali z tobą. Ale to nigdy nie jest to samo. Nic z tego nie trwa, bo to, co im dałaś, to nie było tylko uczucie. To była głębia, prawdziwość i autentyczne człowieczeństwo. I właśnie tego nie da się zastąpić. To jest ich karma. Wieczne poszukiwanie czegoś, co sami zniszczyli. Pożegnaniem gra nigdy się nie kończy. Zbyt często narcyzi wracają, jednak nie jako nawróceni, ale przebrani za zmienionych ludzi. Wykorzystują drobne okazje, udają skruchę, odzywają się pozornie mimochodem. Ale to nie jest pojednanie. To tak zwane hoovering, manipulacyjna próba ponownego wejścia w twoje życie. Nie dlatego, że się zmienili, ale dlatego, że nie chcą zaakceptować ostateczności twojego zniknięcia. Właśnie w tym momencie musisz postawić sobie znak. Wewnętrzny znak stop. Musisz uświadomić sobie, że te drzwi już do nich nie należą. Twój wewnętrzny spokój nie podlega negocjacjom. Będą prosić, być może nawet lamentować, prowokować lub udawać skrzywdzonych. Ale ty pozostajesz niewzruszona, bo wiesz już, że ich zachowanie nie jest oznaką nieświadomości, ale dręczącej świadomości. Gdyby naprawdę byli ślepi na to, co zrobili, nie szukaliby cię, nie obserwowaliby cię, nie próbowaliby wślizgnąć się z powrotem do twojego życia. Nie wracają, bo za tobą tęsknią, ale dlatego, że tęsknią za wpływem, podziwem, schronieniem, które im kiedyś dałaś eś. Ale to schronienie jest teraz zamknięte. Zaryglowałaś eś bramę nie z twardości, ale z szacunku do siebie. Pozwól im poczuć pustkę, którą sami stworzyli. Pozostaw ich samych z echem tego, co kiedyś zniszczyli. Nie wpuszczaj chaosu tylko dlatego, że czuje się znajomo. Twoje uzdrowienie potrzebuje dystansu. Nie jako kary, ale jako świętej przestrzeni dla twojego odrodzenia. Bo na końcu liczy się to, co znalazłaś w ruinach. Twoja prawda. Uświadomiłaś sobie nieprzekraczalną przepaść między tym, kim jesteś ty, a kim są oni. Podczas gdy narcyz nosi maski, ty ucieleśniasz współczucie. Podczas gdy on szuka odbić samego siebie, ty oferujesz prawdziwą więź. Nie jesteś po prostu inna. Jesteś światłem w ich cieniu, głębią w ich pustce, duszą w kontraście do ich powierzchowności. Jesteś empatą, uzdrowicielem w świecie, który często tylko bierze. Twoje istnienie w tej relacji nigdy nie było problemem. Było żywym dowodem na to, że prawdziwa miłość nie może kwitnąć tam, gdzie panuje manipulacja. Twoja podróż, twoja wewnętrzna siła i twoje głębokie odczuwanie to wszystko nie jest oznaką słabości, ale wyrazem twojego karmicznego przeznaczenia. Jako empatka, empata jesteś tutaj, aby uzdrawiać, budzić, kochać bezwarunkowo, ale z pełną świadomością. A teraz idziesz dalej. Nie złamana, ale na nowo złożona. Nie zgorzkniała, ale przebudzona. Nosisz blizny, owszem, ale one opowiadają o twojej odwadze.
Widziałaś, jak maska opadła. I właśnie dlatego nigdy więcej nie zapomnisz, kim naprawdę jesteś. Urok został złamany. Zaczynasz odzyskiwać siebie kawałek po kawałku. Często jednak po zerwaniu z narcyzem następuje niewidzialne echo. Cicha zwątpienie w siebie, które podstępnie, niczym mgła, osiada w twoim wnętrzu. Nagle wszystko wydaje się zamazane. Zastanawiasz się, czy nie przesadziłaś, czy twoje postrzeganie było poprawne, czy może jednak to była twoja wina. Zatrzymaj się. Opuść tę wewnętrzną ławę oskarżonych. To nie jest poczucie winy. To wstrząs wtórny chronicznej dewaluacji. Konsekwencja codziennego chodzenia na metaforycznych skorupkach jaj, nieustannego starania się, by zapobiec kolejnej emocjonalnej eksplozji. Nie przesadziłaś, przetrwałaś eś. Twoja czujność była mechanizmem obronnym na emocjonalnym polu minowym. Nigdy nie byłaś tylko źródłem zasobów. Jesteś kompletnym człowiekiem z intuicją, z potrzebami, ze świętą wewnętrzną przestrzenią. I właśnie dlatego zostałaś eś wybrana. Nie z powodu rzekomej słabości, ale z powodu twojego bogactwa, twojej emocjonalnej głębi, twojej wrażliwości, twojej zdolności do szczerego dawania. To, czego narcyzowi brakuje, szukał w tobie. I paradoksalnie czuł to od samego początku. Twoje światło. Dlatego schlebiał ci, zasypywał przesadnym podziwem, malował poprzednich partnerów jako potwory. Byłaś eś białą płaszczyzną, bezpieczną przystanią. Ale za tą inscenizacją od początku krył się plan kontroli. Twoja wartość nigdy nie została naprawdę doceniona, tylko skonsumowana. Twoja miłość stała się fundamentem, na którym zbudował swoje fałszywe ja. A kiedy twoje wewnętrzne źródło zaczęło wysychać, twoje oczy straciły blask, twój głos stał się cichszy, twoje ciało wahało się, on to zauważył. I zamiast zapytać dlaczego, zarzucił ci to, co sam spowodował. Może już nigdy nie spotka kogoś takiego jak ty i na jakimś głębokim poziomie on to wie. Ale ta świadomość nie przekształca się w skruchę, lecz w obsesję, w strategię. On nie chce twojego serca z powrotem, ale twojego oddania. Prawda jest taka, że wielu ludzi żyje jak we śnie. Funkcjonują zamaskowani, napędzani strachem, oczekiwaniami, ego. Niektórzy po prostu się pogubili, inni są głęboko zaburzeni. Nie każdy emocjonalny rabunek da się wyjaśnić diagnozą medyczną. Często to po prostu zimna wibracja, energetyczna nierównowaga. Narcyzi często pokrywają się z tendencjami socjopatycznymi, a nawet psychopatycznymi. Drapieżcy z uroczym uśmiechem. Zrozumienie, jak działają, nie oznacza ich usprawiedliwiania. Oznacza to uwolnienie się. Nie każdy czuje tak jak ty. Nie każdy kocha tak jak ty. I właśnie ta różnica między empatią a manipulacją uczyniła cię idealnym celem. Twoja zdolność do wybaczania, rozumienia, dawania przestrzeni była ich paliwem. Żywili się twoim światłem, ponieważ sami są wewnętrznie pusty. To ich karmiczne obciążenie. Na początku wyglądało to jak miłość. Ty ich wzmacniałaś, eś budowałaś, eś przemawiałaś, eś do ich zranionego wnętrza, ale nigdy nie przyszła wdzięczność. Tylko roszczenie. Twoje uczucia stały się narzędziem, które zostało skierowane przeciwko tobie.
Zostałaś oskarżona o to, że dajesz za mało, podczas gdy wewnętrznie krwawiłaś. Odwrócenie rzeczywistości. W pewnym momencie przestałaś działać, a zaczęłaś tylko reagować. Ledwo rozpoznawałaś siebie. A oni? Stali obok bez emocji, wyrachowani. Potem przyszło wyczerpanie, głębokie zmęczenie duszy. Twoja energia, kiedyś czysta i jasna, została zmącona bólem, zamętem i rozczarowaniem. I podczas gdy twoje światło migotało, ich ego rosło. Czuli się lepsi, nietykalni. Wierzyli, że ostatecznie cię złamali. W ich wyobraźni plan wyglądał tak. Ty się załamujesz. Oni bez wysiłku cię zastępują. A kiedy znudzi ich następna osoba, wracają, otrzepują cię z kurzu. I ty, tak myślą, chętnie ponownie wcielisz się w rolę, ponownie ich zbudujesz. Ponownie ich uratujesz. Nie postrzegają twojej empatii jako daru, ale jako narzędzie. Coś, co mogli wykorzystać do swoich celów. Wierzyli, wystarczy, że pojawię się z nową tragedią. A ty znowu będziesz dla mnie. Dlatego granice to nie tylko praktyczne narzędzie, to akt duchowej samoobrony. Kiedy wypowiadasz wyraźne nigdy więcej, mówisz nie tylko nie manipulacji. Odzyskujesz swoją wewnętrzną autorytet. Deklarujesz wszechświatu. Odmawiam wszystkiemu, co mnie wyczerpuje. Pozwól narcyzowi grać w swoje gierki gdzie indziej. Pozwól mu szeptać swoje kłamstwa nowym uszom. Pozwól mu gonić za cieniami, które nigdy nie dadzą mu tego, co kiedyś zniszczył w tobie. I podczas gdy on gubi się w iluzjach, ty idziesz dalej. Wyprostowana, rozważniejsza, mądrzejsza. Bo to, co próbował stłumić, jest dokładnie tym, co czyni cię tak niezwykłą. Nie jesteś zwyczajna. Posiadasz intuicję, która sięga głęboko. Jesteś przeznaczona, aby otrzymywać miłość. Prawdziwą miłość, która karmi, a nie pożera. Więc nigdy więcej nie przepraszaj za to, że świeciłaś zbyt jasno przed kimś, kto nigdy naprawdę nie mógł cię zobaczyć. A potem nadchodzi moment. Cichy, niemal niezauważalny, w którym narcyz staje przed gruzami własnych iluzji. W ciszy, która następuje po dramacie, coś zaczyna w nim świtać. Nie jest to wielkie objawienie, nie ma łez skruchy, ale zimne, przeszywające uczucie straty. Nagle zdaje sobie sprawę, że stracił coś, czego nigdy nie będzie w stanie zastąpić. Otoczony nowymi zasobami, które kiedyś wydawały się tak kuszące, blask zaczyna blaknąć. Iluzja rozpada się. I w cieniu tego rozpadu przypomina sobie o tobie, o twojej stałości, twojej bezpiecznej, emocjonalnej przestrzeni, twoim świetle, które kiedyś łagodziło jego ciemność. Wtedy zdaje sobie sprawę. Wymienił złoto na tani brokat. Często narcyzi opuszczają związek nie z powodu smutku, ale z błędnym przekonaniem, że czeka ich coś lepszego. Nie zdają sobie sprawy, że ich pewność siebie była zbudowana na twoim wsparciu, twojej pomocy i twojej emocjonalnej sile. Bez ciebie błądzą w związkach z partnerami, którzy są mniej czujni, mniej zaangażowani, mniej empatyczni. I nagle to czują. Pustkę echo. Wtedy uderza ich bezlitośnie narcystyczna rysa.
Jednak oni nie smucą się tak jak ty. Popadają w pożądanie, w gniew przebrane za skruchę. A jeśli istnieją dzieci lub inne więzi, wspólne zwierzęta, przyjaźnie, zobowiązania, rzadko rozwiązują je z godnością. Nie postrzegają tych więzi jako świętych, ale jako dźwignię, jako możliwość utrzymania kontaktu z tobą. Nie z miłości, ale z obawy przed twoim uwolnieniem. Ich związki po tobie są często powierzchowne, niestabilne, puste. Im bardziej próbują znaleźć twoje światło w innych, tym wyraźniej staje się dla nich. Oryginału nie da się skopiować. Blask, który kiedyś czerpali z twojego wnętrza, zniknął, a wraz z nim ich własny blask. Stają się bladymi cieniami osoby, którą mogli być tylko dzięki twojej energii. To jest ich karma, wieczne poszukiwanie odbicia, którego już nie ma. Jeśli masz dzieci z narcyzem, ból sięga jeszcze głębiej. Nie tylko twój własny, ale także twoich dzieci, bo emocjonalne promieniowanie nie omija ich. Nawet jeśli nie potrafią tego ubrać w słowa, oni to czują. Niepokój, emocjonalny chłód, nieuchwytny brak prawdziwej więzi. Kiedy rodzic nie jest zdolny do karmienia, regulowania, bycia naprawdę obecnym, powstaje pęknięcie w sercu dziecka. Niewidzialne, ale głębokie. Pęknięcie, którego echo może rozbrzmiewać przez całe życie. To jest prawdziwa cena. Wyobraź sobie, jak wewnętrzne doświadczenie narcyza staje się coraz wyraźniejsze z biegiem lat. Kiedy czas płynie, zewnętrzny blask blaknie, publiczność znika, a rozpraszacze wysychają. Co wtedy zostaje? Strach niewypowiedziany, wyparty, ale wyczuwalny. Strach przed zniknięciem. Niekoniecznie przed fizyczną śmiercią, ale przed blaknięciem podziwu, bezcelowością, rozpadem tożsamości, która istniała wyłącznie dzięki odbiciu w oczach innych. Narcyzi niczego nie boją się bardziej niż bólu. I im starsi się stają, tym głośniejszy staje się ten strach. Bez emocjonalnego zasilania usychają. Cisza staje się ogłuszająca. I ty, jako osoba empatyczna, często jesteś wewnętrznie rozdarta. Część ciebie chce zachować dystans, podczas gdy inna, być może ta głębsza duchowa część, odczuwa smutek. Nadzieję, że on jednak się zmieni. Poczucie winy, że odeszłaś to jest paradoks empaty. Czujemy dalej, nawet gdy boli. Ale jedno jest jasne. Nigdy nie było twoim zadaniem go ratować. Jeśli macie wspólne dzieci, twoim obowiązkiem jest teraz zapewnienie im bezpieczeństwa i emocjonalnej stabilności. Nie będziesz w stanie całkowicie uchronić ich przed dysfunkcyjną energią narcyza, ale możesz być ich polem, ich kompasem, ich emocjonalną przeciwwagą. Jeśli nie ma wspólnych dzieci, niesiesz w sobie cenny dar, możliwość jasnego i ostatecznego zakończenia kontaktu. Nie musisz śledzić ich drogi. Nie jesteś do niczego zobowiązana. Skieruj swój wzrok do wewnątrz. Twoje wyzwolenie to cichy bunt przeciwko wszystkiemu, co próbowano ci zaszczepić. Zależności, strachowi, wątpliwościom. I tak, więź z narcyzem była prawdziwa. Niezależnie od tego, czy nazywa się ją więzią traumatyczną, energetycznym połączeniem, czy karmicznym kontraktem.
Przecięcie jej wydaje się, jakbyś tracił kawałek siebie, jednak uzdrowienie nie oznacza wymazywania przeszłości. Chodzi o odzyskanie prawa do istnienia w wolności, bez uwikłania, bo dopóki wewnętrznie trzymasz się iluzji, narcyz pozostaje bezkarny. Dopóki krążysz w jego orbicie, obserwujesz jego rozwój lub trzymasz przestrzeń dla jego potencjału, on unika prawdy. Pozwól mu poczuć brak. Pozwól mu stawić czoła nicości. A ty zdrowiejesz. Nieważne, czy minęły 2 lata, 6 miesięcy, czy cała dekada duchowego wyczerpania. Uznaj, co się stało, a potem pozwól swojemu uzdrowieniu stać się twoim przebudzeniem. Nie gloryfikuj tego, co było. Nie sprowadzaj siebie do tego, czego się z tego nauczyłaś eś. Tak, dorosłaś eś. Tak, zdobyłaś eś wiedzę. Ale twoje przebudzenie było twoim własnym osiągnięciem, nie jego dziełem. Ty napisałaś eś ten rozdział. Ty zamieniłaś eś ból w mądrość. Teraz nadszedł czas, aby powitać siebie z powrotem. Społeczeństwo może patrzeć sceptycznie na samotność. Lasy. Ludzie boją się tego, czego nie rozumieją, ale prawdziwi empaci znają prawdę. Samotność to nie brak, lecz coś świętego. Pozwól im cię źle rozumieć. Pozwól swojej rodzinie zadawać pytania. Pozwól przyjaciołom naciskać, byś szedł, szła dalej, choć twoja dusza wciąż się leczy. Oni nie przeszli przez ten ogień. Ty przeszłaś eś. Tylko ty decydujesz, kiedy twoje rany naprawdę się zamkną. I być może, tylko być może, ta faza samotności nie jest poczekalnią na kolejny związek. Być może to twój cel, miejsce, w którym twoje prawdziwe ja wreszcie może oddychać. Ponownie znaleźć siebie. Święty czas po burzy. Jest coś wzniosłego w zanurzeniu się w ciszy po przetrwaniu. Nie po to, by rozpaczać, ale by spotkać się z tym, co kiedyś głęboko w sobie zakopałaś eś. Z samym samą sobą. Ten czas nie jest wyrokiem, nie jest stratą. Jest zaproszeniem, zaproszeniem do połączenia się z wersją siebie, którą kiedyś zostawiłaś eś dla kogoś, kto nigdy naprawdę cię nie widział. W tej nowej ciszy odkrywasz na nowo swoje wewnętrzne rytmy, swoje pragnienia, swoją esencję. Wolna od hałasu, wolna od kontroli, wolna od wpływu narcyza. Nie tylko się leczysz, ty odzyskujesz siebie. Ten spokój, ta pauza, ta strefa ucieczki uczą cię pewności siebie, niezależności i rozwiązania więzi, która kiedyś wydawała się oddaniem, a w rzeczywistości była uzależnieniem. To połączenie mogło wydawać się miłością, ale było trybem przetrwania, przebranym za intymność. Teraz oddychasz swobodnie. Twoja przestrzeń się rozszerza. Powoli przypominasz sobie, kim byłaś, eś, zanim ktoś inny zaburzył twoją wewnętrzną równowagę. I tutaj leży prawda, o której wielu zapomina. Nigdy nie jest za późno. Nieważne, ile masz lat, ani ile lat straciłaś eś na manipulację. Potencjał do prawdziwej więzi pozostaje. Tak jak kiedyś narcyz wszedł w twoje życie, tak samo może pojawić się ktoś wartościowy. Ktoś z empatią, ktoś delikatny, kto naprawdę cię widzi. Ale tym razem nie jesteś już tą samą osobą. Jesteś jaśniejsza, ostrzejsza, mądrzejsza. Jeśli więc ponownie będziesz gotowa otworzyć swoje serce, zwłaszcza w tym świecie pełnym cyfrowych masek i powierzchownych znajomości, zrób to z otwartymi oczami. Nie szukaj bliskości za wszelką cenę, ale duszy, która łagodnie przemawia do twojej. Niech twoja przeszłość uczy cię, a nie więzi. Niech doświadczenie zajmie miejsce obok nadziei, a nie zamiast niej.
I podczas gdy jesteś teraz sama sam, ale nie samotna, naucz się doceniać własne towarzystwo. Bo jeśli czujesz się komfortowo w swojej obecności, twój wybór stanie się bardziej wyrafinowany. Nie będziesz już tolerować połowicznych zachowań. Nie zadowolisz się emocjonalnymi okruchami i nie oddasz swojego świętego ja nikomu, kto na to nie zasługuje. Właśnie tego obawiał się narcyz. Twojego spokoju, twojej wewnętrznej siły, twojego pokoju. Bo narcyzi boją się nie tylko samotności, oni boją się, że nauczysz się ją kochać. Żywili się twoją uwagą, twoją energią, twoim niestrudzonym dawaniem. A teraz, gdy szukają nowych zasobów, dociera do nich pewna świadomość. Przepuścili przez palce to, co najcenniejsze, co kiedykolwiek spotkali. Być może próbują przekonać samych siebie, że nowy partner jest lepszy. Ale ta iluzja szybko się kruszy, bo emocjonalnej głębi nie da się skopiować, a prawdziwego współczucia nie da się udawać. Żadna nowa osoba, bez względu na to, jak błyskotliwa się wydaje, nie zastąpi duszy, którą im podarowałaś eś. I ta świadomość boli. Uderza mocno i często sprawia, że wewnętrznie się załamują. Niektórzy uciekają w rozpraszacze, uzależnienia, ryzykowne zachowania lub wycofanie tylko po to, by uciec od prawdy. Stracili coś, czego nie da się zastąpić. Jednak to nie jest już twój ciężar. Nie jesteś odpowiedzialna za ich upadek. Nie jesteś ani ich ratunkiem, ani ich drogą powrotną. A jeśli w grę wchodzą dzieci, twoja jasność staje się najwyższym priorytetem. Narcyz może próbować instrumentalizować więź, wykorzystywać dzieci, aby ponownie wtargnąć w twoją emocjonalną przestrzeń. Nie pozwól na to. Zachowaj swój wewnętrzny spokój. I co ważniejsze, chroń emocjonalny świat swoich dzieci. Wybierz uzdrowienie zamiast przeszłości, bezpieczeństwo zamiast sentymentalnych wspomnień. Bo oto nadchodzi ostatnia trzeźwa prawda. Będą próbowali wrócić. Może pozostaną w twojej bliskości. Może będą krążyć jak cienie wokół twojego życia. Ale tylko ty możesz ostatecznie zamknąć te drzwi. Nie chodzi o zemstę, nie o chłód. Chodzi o prawdę. Jako ludzie empatyczni nikomu nie życzymy zguby. Nie pragniemy kary. Nasze serce skłania się ku łasce, nawet gdy nie jest ona zasłużona. Jednak łaska nie oznacza poświęcania się. Współczucie nie potrzebuje bliskości, a przebaczenie nie wymaga ponownego zjednoczenia. Nie jesteś bez serca, gdy się odwracasz. Nie jesteś okrutna, gdy wybierasz swój spokój. Jesteś przebudzona. Jesteś cała. Jesteś wreszcie wolna. Numer 1. Ucz się cenić ciszę. Po odejściu narcyza następuje cisza, która początkowo może przerażać. Nie ma już ciągłego chaosu, manipulacji czy emocjonalnych huśtawek. Ta cisza to nie pustka, lecz przestrzeń do oddechu. To szansa, by na nowo usłyszeć swój wewnętrzny głos, odnaleźć własne potrzeby i granice. Cisza to twój azyl, w którym odzyskujesz siebie. Pozwól jej być twoim przewodnikiem. Numer 2. Chroń swoje współczucie. Jako empatka empata masz wielkie serce, skłonne do wybaczania i niesienia pomocy.
Narcyzi to wykorzystują. Naucz się odróżniać współczucie od poświęcania się. Prawdziwa samoobrona to nie zamykanie serca, lecz stawianie zdrowych granic. Dajesz sobie tyle samo współczucia, ile innym. Możesz wybaczyć, ale nie musisz wracać. Twoja empatia to dar, ale najpierw należy do ciebie. Numer 3. Odkryj swoją wewnętrzną siłę. Przetrwanie związku z narcyzem dowiodło twojej niezwykłej odporności. Wykorzystaj to doświadczenie, by zbudować niezachwianą wiarę w siebie. Jesteś silniejsza niż myślisz, a blizny świadczą o twojej odwadze. Nie pozwól, by przeszłość cię definiowała. Zamiast tego niech będzie fundamentem dla twojej nowej, autentycznej przyszłości, pełnej spokoju i prawdziwej miłości. Jeśli te słowa dotknęły czegoś w tobie głęboko w środku, to pamiętaj, nie jesteś złamana. Jesteś w trakcie stawania się. Nie jesteś sama sam. Idziemy tą drogą razem. Od tego momentu twoje życie należy znowu do ciebie. Pamiętaj, twoje uzdrowienie to twój bunt. Twój wewnętrzny spokój to prawdziwa siła.